<laughs> Siemano, to Szakal z tej strony, witam Was na moim kanale po wakacjach, witam Was w serii <laughs> Marzenie Każdego Gracza i wrześniowe Marzenie Każdego Gracza będzie dotyczyło komputera, który wstępnie był sklasyfikowany jako C S G O, ale jak później dodawaliśmy opcji, rozszerzaliśmy spektrum działania, czyli nie tylko na C S G O, ale i na inne gry, pojawił się trochę większy budżet, <laughs> jakby docelowy i, i trochę fajniejsze graty, komponenty części, więc zestaw nazywa się M K G, C S G O, Micro A T X, bo płyta Micro A T X i oczywiście zero dziewięć, czyli wrzesień dwa tysiące piętnastego bieżącego roku. I zaczynamy. <laughs> Zapraszam. Oczywista oczywistość, więc i pięć cztery sześć dziewięć zero K. Devil to Devil, no. Devil's Canyon. Mm, chłodzenie. Chłodzonko to wybraliśmy mniejsze, bo będzie mały komputerek, więc mniejsze chłodzenie. Tym razem wzięliśmy Thermaltake'a Water trzy zero Performance. Takie chłodzonko Silent, Low Noise Cable, ciche kable. <laughs> I oczywiście support na dwa zero jedenaście jedenaście pięćdziesiąt. Specyfikacja, jakbyście chcieli, potem Wam pokażę na, na, przy rozpakowaniu. Pudełeczko fajne, kodzika teraz też nie będę podawał. Jedziemy dalej. Kulery będziemy zmieniać, ale to o kulerach na sam koniec powiem, bo się jakoś ich nazbierało. <laughs> I kolor będzie inny niż zwykle, <laughs> niż najczęściej, bo może nie zwykle, bo nie zawsze był czerwony. Um, płyta główna, jedna z naszych ulubionych płyt w tym trochę tańszym segmencie, nie R O G, ale, ale też bardzo dobra, czyli Z dziewięćdziesiąt siedem plus. Niejednokrotnie używaliśmy w M K G. Tutaj zestaw miał być w miarę ograniczony budżetowo, więc ta płytka jest wystarczająco spokojnie na podkręcenie procka takie, żeby gry miały swoją prędkość. E, pamięci, myślę, że dobrze, pamięci, tak, dobrze. Pamięci trochę inne niż zwykle znowu, <laughs> a żeby było trochę inaczej też, a i budżetowo też żeśmy dobierali. Mm, mamy snajpery, G-Skill. Widać coś? Mam nadzieję, że widać. Takie, potem zobaczycie z bliska. Um, jeden osiem sześć sześć, oczywiście C L dziewięć, cztery razy dwa giga. D D R trzy, tro-, wygląda troszeczkę tak, kompensator miały. Tutaj miały celownik. No, takie fajne. Obejrzycie sobie później. Wyglądają fajnie. W miarę szybkie, dadzą radę.
E, S S D i H D D, czyli tu już można powiedzieć trochę standard, bo w tym przedziale cenowym nie ma mistrzów lepszych od tych, moim zdaniem. Jeśli chcesz mieć, e, szybki dysk w miarę i w miarę tanio, to B X sto Cruciala dwieście pięćdziesiąt, jak widzisz, w tej cenie jest bezkonkurencyjny. A jeśli chcesz H D D jednak, musi być H D D, mm, to proponuję dwa i pół cala, a nie trzy i pół cala, bo jest i cichszy, i chłodniejszy, i mniej prądu ciągnie, a też siedem dwieście obrotów, więc chodzi dobrze. jeden terabajt Hitachi, e, H G S T tym razem, bo to Hitachi przeszło na H G S T, czy H G S T wykupiło Hitachi. Już jak to tam było, nie wiem, ale dyski są bardzo dobre, niezawodne, ciche, chłodne i łatwo je zamontować i schować w obudowie, a trzy i pół calówka wiadomo. I trochę wibracji, i trochę ciepła więcej wydziela i tak dalej. Co teraz mogę Wam pokazać? No teraz po pamięciach, dyskach to zostaje nam no, najfajniejszy komponent, <laughs> czyli karta graficzna i tutaj mamy, wybraliśmy Zotaca GeForce'a G T X dziewięćset sześćdziesiąt w wersji A M P. Podkręcona dziewięćset sześćdziesiąt. Monitor będzie Full H D, więc o, spokojnie styknie do C S G O, świat i ludzie, wiecie, <laughs> dwieście trzysta klatek będzie na maksa. E, zasilacz. Tutaj jakby trzymamy się konwencji, ja lubię kombosy brać i żeby ten komputer fajnie był i skomponowany, i fajnie wyglądał, i wszystko fajnie działało. Przede wszystkim tutaj dobraliśmy ze sprawnością osiemdziesiąt plus gold oczywiście to, to, Top Power. Ha, to nie widzicie, bo się odbija folia. Potem przy rozpaku zobaczcie, to Thermaltake Top Power. Ha, Top Power, Top Power. Gold oczywiście pięćset pięćdziesiąt watów. Spokojnie do tej karty wystarczy. Świat ludzie. Hmm, no to może z tych mniejszych rzeczy. System oczywiście osiem jeden. Pytacie, dlaczego nie dziesiątka? Bo dziesiątka jeszcze się. Więc osiem jeden polska wersja, najwyżej sobie zupgrade'uje, jak będzie chciał. A jak mu się nie spodoba, to będzie miał możliwość powrotu i ma opcję dwóch systemów dostępnych, oczywiście w, jednym, w ramach jednej licencji, a nie jednego. I potem zabawę, jakbyśmy wzięli dziesiątkę i by mu się nie spodobała, to musiałby rzeźbić, żeby downgrade sobie zrobić, czyli ściągnąć I S O, czy kupić gdzieś I S O, um, płytę, nośnik, zainstalować i, i bo trochę, trochę rzeźby jest w downgrade'zie. Więc wzięliśmy osiem jeden, załatwiliśmy sprawę o, w ten sposób. A dlaczego na zielono? Bo klient chciał na zielono, ma akcesoria z zielonymi um, dodatkami, także wzięliśmy kulery Luny Thermaltake'a z zielonym L E D-em. Wzięliśmy ich aż pięć sztuk. Dwa na przód, dwa na górę, ewentualnie jeden na górę, dwa na chłodzenie. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Zobaczymy, jak nam się zmieści. Z tego co wiem, zmieści się fajnie. Bardzo fajne te e, kulerki mają takie zielone akcenty, oczywiście zielonego leda. Kulerki, znaczy wentylatory, bo się czepiacie. Ja jakby z przyzwyczajenia mówię kulerki, e, a to są wentylatorki. <laughs> A, bo kuler mówicie, że to jest ta część, która się nie obraca. <laughs> No dobrze. Obudowa. Obudowa miała być mała, więc wybraliśmy małą. Bardzo fajna obudowa Thermaltake'a, która się nazywa Versa H piętnaście. Tak wygląda. O, może tak pokażę, żebyście zobaczyli. Tak wygląda. Ma okienko, ma z przodu mesza. E, bardzo fajna budka, malutka. Zobaczymy, jak się będzie, e, jak będzie w środku wyglądała. To na unboxingu, e, co w sobie będzie miała, jakie fajne rozwiązania i jak e, przyjrzymy się od razu też, jeśli chodzi o łatwość montażu i kolejność montażu, no już potem przy montażu w timelapsie zobaczycie, jak się będzie w niej montowało komponenty. I na koniec największe pudełko. Gaming monitor od BenQ, seria X L. O, pff. Flicker free, tralala. Jest tego tutaj dużo, nie wiem, jak wam to pokazać. Tak nie za bardzo widać. O, tu trochę widać monitor, o tu na pudełku, tu widać monitora kawałek. Czyli no generalnie monitorek BenQ bardzo fajny. U. Od razu już wam mówię, jaki to jest model, bo tutaj szukam, szukam tabliczki, żebyście od razu zobaczyli. Oczywiście to jest model X L dwadzieścia cztery jedenaście Z, czyli mamy sto czterdzieści cztery herce, bardzo krótki czas reakcji i na pewno w C S G O będzie cheatowanko. <laughs> Dostanie bana za cheaty. <laughs> Tak, to w niektórych grach jest masakra, co? U, dobra, ciężki ten monitor trochę. No, także taki mamy zestawik. Mam nadzieję, że się podobał. Ceny nie pamiętam. sześć chyba, ale będzie w specyfik-, specyfikację wrzucę. Na ogół w nazwie też wrzucam cenę, więc pewnie w nazwie od razu będzie. Teraz nie pamiętam, bo to już było parę dni temu. Szóstkę chyba, jak się tam troszeczkę kursy zmieniły, to może podbiło trochę cennik. Dam wam linka też w opisie do, do specyfikacji, do sklepu od razu, więc będziecie mogli sobie wykorzystać ten, tą konfigurację do tego, żeby, żeby sobie takie na przykład zamówić od razu, nie? No a gdyby ktoś chciał, żebym ja go składał, to proszę przysyłać mailem zamówienie i zapytanie w ogóle. Nie wrzucać mi tu w komentarze. E, tak samo jeśli chcecie, żebym ocenił zestaw, to proszę przysyłać na maila, a nie wrzucać mi w komentarze, bo je usunę. Em, no i tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, że skorzystacie. Cześć, szakalab, do następnego razu.